Dzień dobry, witam was serdecznie z Norwegii.
Mm. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm.
Cześć, super, że z nami jesteś. Pamiętaj, by zostawić nam łapkę w górę, jeśli podobają Ci się nasze filmy i subskrybować nasz kanał po więcej vanlife'owych treści.
You fill my head with roses.
Miłego oglądania.
I can't help but dream.
To już nowy dzień. Zaczynamy naszą przygodę z Norwegią dopiero dzisiaj. Przyjechaliśmy ze Szwecji i chciałem się z wami przywitać.
Jesteśmy w miejscowości, która nazywa się tak. Nie wymówię tego, bo <laughs> nazwy w Norwegii są tak trudne do zrozumienia i przeczytania jak znaki parkingowe w Szwecji.
Jak w Szwecji.
Ale miejsce jest piękne. Mieliśmy tutaj bardzo spokojną noc. Zaraz Wam pokazuję, jak to miejsce wygląda z widoku z lotu ptaka, bo Krystian latał dronem, a my idziemy zobaczyć, bo tutaj u góry jest platforma, z której startują na parolotniach i podobno rozpościera się jeszcze piękniejszy widok niż stąd. Tak. W ogóle przepiękne miejsce, jakbyście byli w okolicach B S O Bergen, chciałabym być przy Bergen, <laughs> Oslo, to jest to piękna miejscowa.
No. Czy na lotnie? <laughs> Tam dopiero będzie
Widziałam wczoraj z namiotami na dachach samochodów tutaj spali. Żeby wjechać tą drogą do góry, trzeba zapłacić trzydzieści koron. To w przeliczeniu dwanaście złotych, co uważam, że jest bardzo w porządku ceną na norweskie ceny, za to, żeby w takie...
dwanaście trzynaście złotych, no. I to jest wjazd do góry i parking w tym.
Tak. I bardzo ładne miejsce do odwiedzenia, zresztą patrzcie sami.
Okej, szybka zmiana planów. Idę po jakiś chleb. E, taki super ser. Lubicie śmierdzące sery? My lubimy śmierdzące sery. Mamy taki śmierdzący ser, który jest albo ze Szwecji, albo z Norwegii. Kupiliśmy go we Sz- w Szwecji, zaraz wam go pokażę. I chcemy sobie zrobić kanapki, piknik mały. Mam ten ser, o którym mówiłem. To jest taki ser. Śmierdzi okrutnie. Także jak, jak Justyna otwiera tą lodówkę, To od razu w całym vanie <laughs> śmierdzi tym serem. No ale jest przepyszny. Jak ktoś lubi takie śmierdzące sery, to w smaku jest nieziemsko dobry. I Justyna ma jeszcze jeden ser z tej samej firmy, to jest truflowy. Też jest bardzo dobry.
Właśnie sprawdziliśmy i ten serek Castello jest oryginalnie pochodzi z Danii, także też te skandynawskie strony. Jest bardzo dobry. My go odkryliśmy ze Szwecji, więc w Szwecji chyba właśnie z Oskarem i z Annelin, więc nam się na pewno będzie kojarzył z tym miejscem. Jest naprawdę bardzo dobry. Śmierdziuch straszny, ale bardzo dobry. I z ostatnich naszych szwedzkich zakupów to są takie bułeczki z kardamonem, które można posmarować masłem i dać jakąś konfiturę na to, albo właśnie ser. E, właśnie powiedzieli nam to ci nasi hości, że to jest bardzo typowa dla Szwecji rzecz i mi bardzo zasmakowała, bo ja bardzo lubię kardamon, także jakbyście byli, mieli okazję coś takiego kupić, ja myślę, że my po drodze do Wiednia duże zakupy w Szwecji zrobimy, bo mi to strasznie smakuje. To są takie, wiecie, wyschnięte, suche buły z kardamonem. Pycha. Trochę się tutaj zasiedzieliśmy, bo było tak przepięknie. Zjedliśmy jeszcze jakiś szybki lunch i teraz jedziemy spotkać się z jedną z Was.
Hej, zastanawialiśmy się, jak to tutaj będzie, ale w sumie spodziewaliśmy się już takiego mniej więcej standardu, jak i w Szwecji. No i faktycznie tak jest. Zobaczcie się, to jest jedna z tych stacji, gdzie można po prostu przy stacji benzynowej Shella można sobie podjechać, spuścić wodę szarą, tutaj opróżnić e, ubikację chemiczną, jest woda, wszystko, wszystko jest i to wszystko jest e, za darmo, co robi naprawdę wrażenie, bo tyle co wjechaliśmy do Norwegii, dzisiaj jest nasz drugi dzień i już po prostu widzę znaki wszędzie. Także myślę, że z tym nie będzie problemu akurat.
Słuchajcie, kochani, my się tutaj wbiliśmy na lody i ciacho do jednej z Was. Gosia, dziękujemy Ci z całego serduszka. Chodźcie tu, pokaż. Gosia, dziękujemy Ci z całego serduszka za to, że nas tutaj przygarnęłaś i w ogóle to jest tak niesamowite, że jeszcze z pierwszego kanału, który mieliśmy, Gosia zaczęła nas oglądać i napisała i zaprosiła nas do siebie. To jest, tak jak za każdym razem powtarzam, ten van life. Będę do końca życia wdzięczna za tą przygodę, za to, jakich ludzi poznajemy. Także <laughs> bardzo się cieszymy, że mogliśmy Cię odwiedzić.
My również się cieszymy i życzymy Wam szerokiej drogi.
Jedziemy.
<laughs> I za powrotem zapraszamy oczywiście.
I w drodze powrotnej się tu będziemy zatrzymywać. Także my teraz jedziemy dalej, w dalszą trasę, jeszcze godzinkę drogi przed nami, bo musimy zacząć składać filmik, który jutro ma być na kanale. Także nie zagadujemy. Zaczyna zresztą padać. Tak złapaliśmy chwilę pomiędzy jednym a drugim deszczem i jedziemy.
What if the world had more of your smile? What if the wind could?
Okej, ludzie, dzisiaj mieliśmy, dzisiaj jest niedziela, zapostowaliśmy filmik i chcieliśmy sobie zrobić jeden dzień bez nagrywania, ale nie da się nie nagrywać. Muszę wam pokazać, gdzie dzisiaj wylądowaliśmy. I tak naprawdę byliśmy po drodze na taki wodospad i zatrzymaliśmy się po prostu przy drodze w połowie i tutaj zostajemy na noc. Patrzcie się tutaj.
What if the wind could spread your love? What if your sweetness Could reach everyone, there'd be no wars. Mm. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
To jest droga, która, która jest położona na około tysiąca metrów nad poziomem morza. Tutaj wszędzie są jeziora i kawałek dalej, jak się przejeżdża, widać, widać lodowiec w ogóle, jak schodzi ten cały lodowiec w dół. Także jesteśmy na szczycie góry. Tutaj jest dość duża droga. Teraz jeszcze jeżdżą samochody. Wyczytaliśmy, że w nocy jest tutaj bardzo spokojnie i tutaj widać dość dużo ludzi, którzy śpią też przy ulicy po prostu, tak? No i my wjechaliśmy w taką zatoczkę i tutaj zostaniemy. Nie wiem, czy widzicie, tam przy drodze są takie pale. Te tyczki mają około trzech metrów, może więcej. I te tyczki pokazują, jak dużo śniegu tutaj jest. I wyznaczają drogę z-, e, w śniegu, jak tutaj w, no-, w zimie popada. Niesamowite miejsce. Naprawdę niesamowite miejsce. A właśnie Justyna się mnie zapytała, czy mi wcale nie jest zimno, bo tak wyszedłem w koszulce. Jest osiem stopni. Na dole było około dwudziestu. Wyjechaliśmy na górę, jest osiem stopni. Już się zaczyna robić zimno. Ubieramy się z tynką.
Mm. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm. You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers.
Ponagrywaliśmy, teraz chowamy się do środka, bo jest tak zimno, że aż mi zdrętwiały ręce. I jak ściągałem, e, statyw, to nie czułem, co ściągam. <laughs> Także teraz chowamy się do samochodu, robimy sobie herbatkę. Pomimo że jest tak jasno, to jest godzina dwudziesta, także zaczynamy naszą wieczorną rutynę. Chowamy się, zapalamy sobie świeczkę i widzimy się już jutro rano. A ja stąd jutro pracuję. To jest mój widok z okna.
Z życia w van life'ie. Jak nie macie webasto, zagotujcie dwa razy wodę w czajniku na kuchence i się robi ciepło w wanie. My tak dzisiaj grzejemy.
Ale mamy, my mamy Webasto. Chińskie ze sto dwadzieścia euro, na razie działa.
Będzie dobrze, ale co chciałam powiedzieć też, że zobaczymy, nagrzejemy przed spaniem, a w A, i nie będziemy włączać w nocy i zobaczymy, jak nam się spało, ale się ciepło ubierzemy. Dzisiaj nie tylko w krótkim rękawku, tylko chyba w ciepłej bluzie. Tyle chciałam powiedzieć. Widać, że jesteśmy chyba przebodźcowani tym, co tutaj się dzieje, bo są, ja, na, ja na pewno jestem przebodźcowana, co widać. I chciałam się z wami już na dzisiaj pożegnać i odezwiemy się jutro.
<laughs> No to teraz już naprawdę, cześć, do jutra.
The sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm.
Cześć Wam, dzień dobry. Mój strój jest dzisiaj adekwatny do pogody. Jest osiem stopni na zewnątrz. Krystian jeszcze chwilę pracuje. Spało nam się w miarę dobrze, chociaż tutaj jednak od drogi jest dosyć głośno. Znaczy w nocy było spokojnie, w nocy nie było tutaj w ogóle nic słychać, ale nad ranem zaczęły jeździć samochody. No ale to nic, my i tak Krystian o ósmej zaczyna pracę, więc o siódmej wstawaliśmy, braliśmy prysznicę i, i, i. I teraz dopóki Krystian nie dopracuje, idziemy szybko po, po, na misję borówkową. Idziemy poszukać borówek tutaj.
Dobra ludziska, ja skończyłem pracę, super, Anabela ścieli Albertowi łóżko, Justyna jest przemarznięta i musimy stąd jechać. <laughs>
Jedziemy do wodospadu.
Dobra, jedziemy teraz do tego wodospadu, zbieramy się stąd, dalej jest osiem stopni, w nocy było jeszcze zimniej. Justyna przemarzła, mała przemarzła.
O czwartej włączaliśmy Webasto.
E, włączyłem chyba sto o czwartej i potem już było ok i chodziło przez dziesięć godzin, jak pracowałem teraz.
No, no, tak było.
No i idziemy gdzieś, gdzie jest cieplej, nie?
Ale wiecie co? Nie wiem, jak mam poczucie takie, że jest taki widok za oknem i że jest tak pięknie, to, to jakieś nie, nie przeszkadza mi temperatura. Tak jak zebrałam się, byłyśmy próbować zbierać jagody i naprawdę to nadrabia za to, jak jest ciepło. Ale jeszcze możliwe później, że pojedziemy na jakieś włoskie wakacje, jak wrócimy.
A jakbyście nie wiedzieli, o jaki widok chodzi, to zobaczcie na Instagrama. <laughs> Właśnie, właśnie widziałem te e, twoje stories, które zapostowała Justyna. Co drugie słowo to jest o Jezu, jaki widok, o Jezu, jaki widok, o Jezu, jaki widok. <laughs> Nie wiem, czy te stories to już pewnie ich nie będzie w tej chwili, <laughs> ale, ale będą nowe.
Będą nowe, wpadajcie na Instagram.
Wpadajcie na Instagram, a my jedziemy do dalej, do wodospadu.
Wodospadu! Słuchajcie, pojechaliśmy może pięćdziesiąt metrów dalej, bo zobaczcie te widoki.
Słuchajcie, trasa, trasa numer siedem tutaj to jest zdecydowanie trasa, na którą bardzo warto jest przyjechać. Jest przepięknie. Można naprawdę jechać i podziwiać. Ja tak szczerze myślę, że my nie dojedziemy do tego wodospadu. Chyba znaleźliśmy kolejny spot na noc. Patrzcie.
<laughs> Wiecie co? Jak sobie przyjeżdżamy i mamy gdzieś zamiar spać, to patrzę, jaki jest szybki internet. No i mi pokazało, że tutaj mam tak szybki internet, że należę do tych najszybszych w Niemczech. <laughs> Tak mi napisali.
To co, śpimy tutaj dzisiaj?
Chyba tak, nie? Jest bardzo ładnie.
Ja cię, to, ty tak spokojnie mówisz, bardzo ładnie.
Mówię.
Tutaj jest tak pięknie.
Ale jest zimno. Nie no, jest bardzo, jest bardzo pięknie.
Dobra, jedziemy do tego wodospadu i tu wracamy.
Ale muszę się zagrzać.
Idziemy się zagrzać? Akurat mała się prześpi i przyjeżdżamy tutaj. Zobaczcie, to jest duży parking, jest bardzo dużo innych kamperów i my też tutaj będziemy dzisiaj śpiochać. I dojechaliśmy, słuchajcie, parking wygląda w miarę pusto. Oprócz nas jest dwa, są dwa jeszcze kamperwany i kilka samochodów. Także możliwe, że wcale w jednym z najpopularniejszych wodospadów w Norwegii nie będzie tak tłoczno. Idziemy.
Dobra, idziemy. Ubrałem kurtkę, bo <laughs> całe trzynaście i pół stopnia.
Przestań. Ty dzisiaj jesteś taki przemarznięty.
Jest coraz cieplej, jest okej.
Po pierwsze do Voringfossen tutaj wszystko jest przygotowane. Zobaczcie, jest ścieżka, naprawdę są barierki, nie ma co się stresować, że to jest nie wiadomo jaki hike, czy nie wiadomo jaki trekking. Idzie się tutaj, na tyle spokojnie można dojść, żeby zobaczyć ten wodospad. I zobaczcie, jakie są widoki. Niesamowite, pięknie.
Naprawdę chciałem to odhaczyć trochę, bo nigdy nie, jakieś wodospady na mnie nie robiły wrażenia, ale wow.
No ale powiem wam, że tutaj to trzeba mieć mocne nerwy. Tu jest taka barierka i jest ta przepaść na dół. Ja pierwszy raz jak tu podeszłam, zrobiło mi się bardzo miękko w kolanach, bardzo.
Nasze pierwsze zakupy w Norwegii. Lisy nas zainspirowały, będziemy robili pizzę. Zapłaciliśmy za mąkę i ser osiem euro. To znaczy w przeliczeniu dwadzieścia cztery złote. Dobrze, że zrobiliśmy te zakupy w Polsce. dwadzieścia osiem złotych, Krystian mnie tu poprawia. Cześć Krystian.
Cześć.
Dzień dobry, następnego dnia.
Cześć, dzień dobry. Znowu się stało coś fajnego. Justyna poszła właśnie wyrzucić śmieci, wraca. Z Anabelą poszła i wraca jakieś dziesięć minut później i ma zabawki <laughs> dla Anabel i koszulkę dla Anabel. W ogóle spotkali ludzi znowu. Może ty opowiedz w ogóle.
Słuchajcie, idziemy z Anabelą sobie wyrzucić i nagle przyjechały dwa kampery. Dwa kampery i Norwegowie sobie tutaj przyjechali. I powiem wam, że dali Anabeli dwa miśki. To jest podobno z jakiejś bajki tutaj. I koszulkę. I tak zaczęliśmy rozmawiać i tylko dlatego, że przebiegła. Nawet nie zamieniliśmy wcześniej słowa. Boże, jakie to było miłe. Ja wam mówię, to jest jakaś dobra energia, <laughs> która za nami jedzie. Bo to są aż takie trochę dla mnie ciężko do uwierzenia rzeczy. I faktycznie właśnie chwilę teraz porozmawialiśmy. Byli państwo, którzy tam siedzą, to dwie pary takich starszych osób, właśnie kamperami sobie tu przyjechały i byli kilka razy w Wiedniu, także trochę mieliśmy temat do rozmowy, taki wiecie, small talk zrobiliśmy. W ogóle jak mega miło, ale teraz słuchajcie, jesteśmy głodni i chyba będziemy coś gotować.
Hej, tutaj się pomału zapełnia. Jak czekamy na jedzenie, a jestem taki głodny, to idę przygotowywać trochę nasz stolik. A zobaczcie sobie, jak tutaj w ogóle śpimy. Właśnie, pokażę wam, jak tutaj śpimy. Już się tutaj wszyscy zjeżdżają. W ciągu dnia jest dość pusto, ale na wieczór tu jest pełniutko. Tutaj ludzie chcą spać. A zobaczcie jeszcze na ten fajny widok.
Like a ton of bricks. Doesn't matter, weak or strong. Take your time and do your tricks. All I do is sing along. Yeah, I need you around for brighter light and firmer ground. When you believe in me, love is gonna set me free.
Used to be anonymous. Now the world has seen your face. Living life is dangerous, but there's a map for every maze. Yeah, you can be a bird. Tell the stories you have heard.
Okej, tak się muszę z wami dzisiaj już pożegnać. Chciałem jeszcze wam powiedzieć, że się widzimy już jutro. Dla nas się dzień kończy. Posiedzieliśmy sobie trochę po tym robieniu pizzy. Wzięliśmy sobie czas, siedliśmy sobie tutaj z tyłu, popatrzyliśmy na zachód słońca. Justyna trochę coś poćwiczyła, posłuchaliśmy podcastów. Tak, po prostu sobie odpoczęliśmy. Anabelka poszła wcześniej spać i teraz myślimy, co robić jutro dalej i pewnie pojedziemy jakieś sto do stu dwudziestu kilometrów dalej i poszukamy sobie jakiegoś pola kempingowego na następne dwa dni. A to dlatego, że jak widzicie za mną pełno chmur idzie w tą stronę i przez dwa dni ma, ma lać, a jak jest deszcz, to nie ma prądu, <laughs> a ja muszę pracować jeszcze przez najbliższe dwa dni. Także jutro rano pewnie spędzimy po drodze, a po południu zaczynam pracę i to już pewnie będzie się odbywać na jakimś polu kempingowym, które jeszcze musimy znaleźć. Są dwa jakieś faworyty, no ale jeszcze się zastanawiamy. Dobra, do zobaczenia już jutro rano. Dzień dobry.
Jak się spało?
Dobrze się spało, ale patrzcie się, jesteśmy w chmurach.
Co robimy?
Idę pozbierać to wszystko, bo to jak siedzimy na zewnątrz, to zawsze wrzucam do przodu, to teraz wsadzam to do tyłu, robimy śniadanie i jedziemy gdzieś na ten kemping. Znaleźliśmy dwa. I do jednego z niego jedziemy. Z nich. <laughs>
Dobra, chodźcie jeść śniadanie. Wczoraj jeszcze w przypływie szału kulinarnego machnęłam tutaj hummus i przypomniało mi się coś odnośnie tej, bo jestem trochę sfrustrowana tym, że ta szybka pizza mi nie wyszła i przypomniało mi się coś fajnego. Moja szwagierka robiła pizzę swoim dzieciakom w taki bardzo fajny sposób i ja dzisiaj spróbuję to odtworzyć. Zobaczymy, czy tym razem mi się uda i później powiemy wam coś, myślę, bardzo fajnego. Mamy bardzo fajny pomysł. Ciekawa jestem, jak wy na ten pomysł zareagujecie, ale teraz chodźcie jeść, bo głodni i zimno.
My już jedziemy i tak czasami jest, że plany zmieniają się w ostatniej chwili. Właśnie patrzymy na to, żeby może pojechać do Bergen, bo jak jest taka deszczowa pogoda, to na język trolla, na który chcieliśmy wyjść, na pewno nie będziemy szli dzisiaj. I też droga, którą chcieliśmy przejechać, jeżeli będzie tak mgliście, to ominiemy te wszystkie ładne widoki, więc możliwe, że po prostu pojedziemy sobie do Bergen. Krystian, są jakieś pola kempingowe?
No właśnie, patrzę, potrzebujemy pole kempingowe, bo prądu nam coś brakuje.
Brakuje nam faktycznie, zobacz. Psi, nawet ładują teraz solary. Co ty opowiadasz?
No to szukamy parkingu, nie tego, nie?
Szukamy parkingu, nie pola kempingowego.
Ej, ale jest, widzieliście pogodę, jak wygląda, a ładuje trochę.
Także dzisiaj chyba obejdziemy się bez pola kempingowego i jedziemy sobie na parking gdzieś koło Bergen i sobie jutro do Bergen pojedziemy, co?
Mhm. No. Tu ciemno, więc muszę się wychylić. Mamy dziesięć minut czekania w tunelu. Jesteśmy jako pierwsi, tam jest rondo. <laughs> W ogóle rondo pod tym, w tunelu, pod, pod górą. I to wygląda tak teraz.
Fajne, nie? Idziemy. Ruszyło się, co?
No.
Ciekawe, co to było.
Tutaj paliwo kosztuje euro pięćdziesiąt w przeliczeniu. Czyli ile to jest? sześć złotych pięćdziesiąt pięć.
Taniej niż w Szwecji.
Taniej niż w Szwecji. Wszyscy mówili, że tu jest drożej, ale paliwo wygląda, że tu jest taniej.
Właśnie policzyliśmy i wychodzi na to, że Crafter spalił teraz dziesięć litrów na sto kilometrów, czyli całkiem w porządku i w tym jest już wliczone ogrzewanie nocne, które teraz przez dwa dni było Webasto włączone. Praktycznie, no dość długo, powiedziałabym, że może dwanaście godzin w ciągu dnia było włączone i jeździliśmy pod górę, no bo tam spaliśmy na szczycie góry, także myślę, że całkiem spoko. Spoko to wyszło. Nie wcale tak drogo. Chińskie Webasto polecam. Dobra, musimy też przyznać, że teraz dużo spokojniej jeździmy niż na Sardynii. Krystian faktycznie patrzy, żeby e, ekonomicznie jeździć. O, tak to powiem. Dobra.
No i tu się nie da szybciej, no i tutaj się nie da szybciej jeździć. <laughs>
Chociaż na przykład tu są, tak jak wam mówiliśmy, takie nielogiczne ograniczenia prędkości. Na przykład z tej góry, z której zjeżdżaliśmy, tam gdzie dzisiaj spaliśmy, można było zjeżdżać osiemdziesiąt po serpentynach. A znowu w miejscach, gdzie wydawałoby się, że można by było spokojnie jechać osiemdziesiąt, to jest ograniczenie do czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu. Także tak, tutaj się tak pipka, pipkamy dalej teraz.
No i na przykład o tym, co mówimy. Tutaj jest dwupasmowa droga, gdzie są takie mijanki po bokach zrobione. Przecież jakby się tutaj jechało osiemdziesiąt, to to jest wypadek na wypadku. Dojechaliśmy na miejsce, zaraz Wam pokażę, jak tutaj jest ładnie. Naprawdę fajne miejsce, pięćdziesiąt kilometrów od Bergen. Krystian tam pracuje jak mróweczka, a ja spróbuję teraz zrobić tą pizzę według mojej szwagierki. A jak ona to robiła? Ona po prostu zamiast ciasta wykorzystała tortillę. A że mam tortillę, to taką właśnie pizzę spróbuję teraz zrobić. Jak będzie dobra, to Wam powiem, jak ją zrobiłam i będziecie też sobie ją mogli zrobić. A teraz zobaczcie, gdzie się zatrzymaliśmy, jak jest ładnie. Dobra, słuchajcie, pokazuję Wam, jak to zrobić, bo przepis jest naprawdę prosty. Zrobienie tego trwa pięć minut, a jest naprawdę spoko. Także co potrzebujecie zrobić, to bierzecie zwykłą tortillę. Ja akurat mam mini tortillę. Myślę, że większa tortilla będzie nawet lepsza, bo pizza będzie lepsza. Dajecie na patelnię, jeszcze nie włączacie jej. Dajecie na to sos pomidorowy. Ja posypuję oregano, sól, odrobinę czosnku. Dałam ser żółty, przykryłam przykrywką i na maleńkim ogniu przez pięć minut, aż ser się roztopi. I jest ideolo. Tak zaspokaja głód na pizzę, jak się chce na szybko pizzę zrobić. Także naprawdę w porządku. A wpadł nam z Krystianem pomysł do głowy, bo akurat patrzyliśmy, nie wiem czy wiecie, my kiedyś wydaliśmy dwa e-booki kulinarne. Jeden to był o pieczeniu chleba, drugi był z naszymi ulubionymi przepisami e, zainspirowanymi naszymi podróżami. I pomyśleliśmy, że teraz czasami e, spisujemy sobie te najlepsze rzeczy, które tutaj w vanie gotujemy, które się najfajniej sprawdzają i będzie e-book gotowanie! Taki nam pomysł wpadł, żeby trzeciego e-booka do kolekcji dodać. Sami czasami czujemy się nie do końca zainspirowani tym, co mamy jeść. I jak będziemy mieli te przepisy wszystkie w jednym miejscu, to będzie super. A robimy je tak, żeby można było na dwupalnikowej kuchence je zrobić, także w każdej kuchni na pewno uda się jej zrobić. Nie używamy teraz na razie do tego piekarnika. Dajcie znać, co o takim pomyśle myślicie, a ja się zabieram za gotowanie następnych pizz, bo pierwsze dwie zniknęły. Testowanie na ekranie. Jak Wam smakuje pizza?
Super jest.
Anabelka, smakuje Ci pizza? <laughs> To co? Dość przygód na ten tydzień.
Tak, tutaj się z wami dzisiaj pożegnamy.
Słuchajcie, Norwegia. Na początku jak wjechaliśmy, zobaczyliśmy te pierwsze y, ujęcia, te pierwsze sceny, te pierwsze jeziora i góry i tak byliśmy, hmm, czy to to?
Okej.
I później, jadąc dalej w głąb lądu, Odpowiedzieliśmy sobie na to pytanie. Słuchajcie, tutaj jest tak pięknie, jest tak zapierająca dech w piersiach natura, że aż ciężko nam to wyrazić na pewno scenami i słowami.
Wiecie co, to jest, to jest tak, że Norwegia jest bardzo dobrze oceniana. Spodziewaliśmy się bardzo dużo od tego kraju i na początku to było takie, tak szukaliśmy <laughs> tego wszystkiego, dopóki nie wyjechaliśmy tutaj na górę i chyba widać na, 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 na tym filmie, jak nas to zabrało.
Tak. Jest pięknie, jest bardzo przyjazne miejsce, jeżeli chodzi o van life.
Niesamowite miejsce.
Jest zimno, ale nawet to zimno w lecie nadrabiają te widoki, które tutaj są, bo jest naprawdę cudownie. Dobra, nie będziemy was tu zagadywać. W przyszłym tygodniu zabieramy was ze sobą do Bergen. Dla nas to już jutro.
Tak, pierwsze takie miasto i potem jedziemy dalej oglądać i szukać takich sobie miejsc jak do tej pory.
Dziękujemy. Dalej. Cieszymy się, że jesteście tutaj z nami w tej podróży. Witamy wszystkich nowych. Przybywa was tu bardzo wielu, z czego się ogromnie cieszymy. Dziękujemy za każde komentarze i łapki w górę i zachęcamy was do subskrybowania kanału, jeżeli interesuje was tematyka van life
I też dziękujemy naszym patronom. Przybywacie też, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni. Dziękujemy bardzo.
i pomagacie spełniać nasze szalone marzenia. <laughs> Także dziękujemy wam, życzymy wam wspaniałego poranka, popołudnia, wieczoru. Do...
I widzimy się już w niedzielę o dziewiątej rano.
Jak zawsze.
Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć.
Doesn't matter weak or strong. Take your time and do your tricks. All I do is sing along. Yeah, I need you around for brighter light and firmer ground. When you believe in me.